Cześć! Dzisiaj zapraszam Was na filmik z różnymi zabawami na temat Biedronki. Zapraszam!
Ladybug, ladybug, are you sitting in my mug? Ladybug, ladybug, are you in my yellow bug? Where are you today? Are you okay? Where are you today? Don't fly away, please. Where are you today? Are you okay? Where are you today? Don't fly away. <gasps> Ladybug, ladybug, where are you now? Where is my ladybug? Can you see her somewhere? <gasps> Hello, ladybug.
Moja piosenka jest po angielsku i jest w niej żółta torba. Yellow bag, ale może nie każdy z Was <laughs> będzie miał yellow bag. Wystarczy, że podmienicie jakiś inny przymiotnik dwusylabowy albo dwa pojedyncze i na przykład będzie big black bag i będzie nam wszystko grało. Co do wersji polskiej, jeśli jest tu ktoś, który potrzebowałby alternatywnego tekstu w języku polskim, niech napisze w komentarzu, a ja myślę, że za moment podłożę jakiś tekst w naszym rodzimym języku, żeby pasował do zajęć. Pierwsza sprawa. Przygotowałam sobie czułki. Te czułki znajdziecie w e-booku, który tutaj też w opisie wrzucam, w fascynatorach. Mam takie maski, które sobie przylepiam na różne okazje i akurat tutaj teraz będzie to czułkowa sprawa. Dzieci od razu wiedziały, że będę Biedronką, chociaż mój zamysł był taki, że to może być każdy owad. No ale widocznie jakoś wyjątkowo biedronkowo im leżał. Chciałabym Wam pokazać Biedronkę, taki wskaźnik, który przygotowałam na pałeczce do jedzenia. I to jest rzecz, która bardzo fajnie sprawuje się na zajęciach. Po pierwsze, jest tematyczna, po drugie jest urocza, jest błyskawiczna do zrobienia i pokazuje różne miejsca.
Ja używam tej biedronki po to, żeby szukała sobie przyjaciół, na przykład wśród owadów. I pytam się dzieci, o do jakiego teraz owada poprzyleciała biedronka. No i dzieci tam i dzieci wtedy mówią, jaki to jest owad. Można tak samo zrobić z innymi kartami obrazkowymi. Można tak samo zrobić z kartami obrazkowymi o kwiatach, które prowadzę równolegle z dziećmi i one też znają już kwiatki i wtedy bez problemu wiedzą, na jakim kwiatku usiadła biedronka. Taka biedronka, wyobraźcie sobie, w trakcie zabawy zmienia koncepcję i ląduje na przykład u mnie na nosie, a potem u kogoś innego na uchu, a potem leci dalej i tam proszę wylądowała na oku. I dzieci, które już miały części ciała, będą wiedziały oczywiście, gdzie wylądowała ta biedronka. A ile jest zabawy, bo gdzie tam usiądzie na następnej osoby. U następnej osoby. Ja przepraszam, mam trochę zatkany nos, ale już nie mogłam czekać z tym filmikiem dłużej, bo zaraz wiosna nam przeleci, a obiecany filmik o owadach się nie pojawi. Biedronka ląduje też, może lądować na innych rzeczach, które wasze dzieci już znają. Na przykład może to będą kolory. I ta biedronka będzie na różnych kolorach lądowała i dzieci będą musiały wtedy powiedzieć, co to są za kolory. Myślę, że bez problemu, a jest to urocze. Dodatkowo my sobie podśpiewujemy, jak ta biedronka lata, zanim wyląduje, robimy Ladybug, Ladybug z naszej piosenki. No i tak właśnie sobie podśpiewuje i ona sobie gdzieś ląduje. Przyjemna sprawa. Następna rzecz. Stworzyłam sobie taką giga biedronę. Giga biedrona jest zrobiona z talerzyka takiego papierowego, ale zróbcie to po prostu z kartki. U mnie tutaj wrzucam poniżej, jest link do pobrania takiej biedronki. Możecie wydrukować na białej i pokolorować, albo po prostu przepuścić przez czerwoną kartkę przez drukarkę i już będzie gotowa taka biedroneczka. I co ja z tą biedroneczką robię? Ano, ja na tej biedronce rzucam kropki. I dzieci, jak wrzucę te kropki, to dzieci zaczynają liczyć, ile tych kropek się pojawia. Zaraz tutaj. O! Co więcej, mam kropki pochowane w takich oto pudełeczkach po Kinder jajkach. No i w jednym takim pudełeczku jest załóżmy 2, w innym jest 3, w innym jest 8. No i na takiej biedroneczce tutaj Rzucam na płasko oczywiście, rzucam kropki, pytam się dzieci, ile tych kropek tym razem jest i dzieci liczą. Czasem też pomagam tą małą biedronką i pokazuję powoli konkretne pojedyncze sztuki, żeby było też im łatwiej zgrać to wspólne liczenie. Takie biedroneczki w mniejszym formacie również są u mnie do pobrania. Takie mini, mini, mini. One wyglądają tak, wszystkie jednakowo. Ale to, co Wy z nich zrobicie, to już zależy od Was. Ja sobie podkleiłam papierem pakowym, aby z drugiej strony wyglądały jednakowo. I ja swoje używam do gry w memory. Jednakowe ilości kropek na skrzydełkach, to są pary. Dzieci muszą znajdować pary podczas zabawy i mówić, co to jest za liczba. Ale równie dobrze możecie zrobić z tego domino. Albo napisać tu jakiś wyraz, a tutaj obrazek. Może tutaj być na przykład pająk, pająk, żaba, żaba, na zasadzie gry I have who has, tak? Wykorzystajcie sobie je jak chcecie, a może pokolorujecie, jedna będzie żółta, druga będzie dwie żółte jako para, potem będą następne dwie czarne, dwie niebieskie. Też fajnie może to wyglądać. No i oczywiście te małe biedronki możecie wykorzystać do zabawy w Zrób to sam. Dzieci mogą same, samodzielnie zaprojektować swoją biedronkę, pokolorować, zrobić jej kropki, bądź też jakieś napisy, paski, cokolwiek im przyjdzie do głowy i na przykład można przyczepić do tego moją ulubioną szpatułkę laryngologiczną i mieć bardzo zbliżony obrazek do tego mojego. A może zrobicie z tego jeszcze jakiś inny rodzaj pracy plastycznej. Wykorzystajcie według własnego uznania. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj. Poniżej wrzucam wszystkie linki przydatne do przygotowania dzisiejszych zajęć. No i klikajcie w subskrybuj i lajki dajcie, bo to jednak miłe. Cześć!